Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz, 4 kółka z USA, witam Was serdecznie po raz kolejny na naszym filmie. Krótkometrażowym, bo krótkometrażowym, ale zawsze filmie. W dniu dzisiejszym, jak zresztą widzicie i wszyscy bryłę pewnie poznajecie, chcemy Wam zaprezentować Chryslera Town Country, który przyjechał do nas niedawno, zjechał z lawety, także możecie sobie zobaczyć sami na filmie, z jakimi uszkodzeniami przyjechał, jak się prezentuje i jak wygląda w środku. Ta konkretna sztuka jest z 2011 roku. Jeszcze przypomnę raz model Town Country Chrysler, 2011 rok. Pod maską pracuje silnik 3.6 V6. Przebieg 162 tysiące mil. Proszę bardzo. Tak wyglądają główne uszkodzenia w tym samochodzie. A więc są, jak zresztą sami widzicie, znikome i bardzo nieduże. Kwestia kupienia zderzaka, bo zderzak do nas przyjechał, był w środku w samochodzie, natomiast nie dawał się do niczego, więc musieliśmy go wyrzucić i trafił na stertę złomu. Belka również i akumulator, ponieważ akumulator również był w samochodzie, natomiast był kaput i nie nadało się do niczego. Jak zresztą widzicie, teraz samochód działa na boosterze. Jednostka 3.6 V6, tak jak Wam już wspominałem. A więc uwierzcie mi, że to nie jest żaden zamulacz pomimo swoich gabarytów. Przejdźmy jeszcze sobie jeszcze raz szybko dookoła samochód. Natomiast później Was zaproszę do środka, bo w środku w tym samochodzie, pomimo że to jest 2011 rok, dość starsze auto już, dużo się dzieje i fajnie jest wyposażony. Jeśli chodzi o wyposażenie tego samochodu, jest to Touring All, czyli jedna z wyższych, prawie najwyższych, bo tam jeszcze był Limited, najwyższa.
Dobra, chodźmy do środka. Szkoda zaprezentowana. Bryłę każdy z Was zna na pewno tego samochodu. A tak wygląda środek. Jest ogromny. Oczywiście trzy rzędy siedzeń. Fajna skórka na fotelach. Przebieg, jak wspominałem, 162 tysiące mil. Podoba mi się bardzo ten klasyczny zegar na środku. No i co w tym samochodzie mamy? Mnóstwo schowków. Przy każdym miejscu, gdzie tylko się obróci głową, są jakieś schowki. I to naprawdę bardzo głębokie i obszerne. Tutaj również mamy schowki z takim bardzo prostym, ale fajnym patentem, tym lustrem, żeby sobie sprawdzić, co dzieci lub pasażerowie robią w tylnych rzędach. Oczywiście mamy przyciski do otwierania bocznych, lewych, prawych drzwi, jak i klapy bagażnika, programator do bram garażowych, kolejne cup holdery. Przepraszam Was trochę oczywiście za ten brud. Natomiast jak już wiecie i nieraz Wam mówię na filmach, samochody tak jak przyjeżdżają, chcemy Wam zaprezentować. Natomiast później są oddawane oczywiście do zewnętrznej firmy autodetailingowej. Fajna funkcja z kluczyka. Możemy sobie otworzyć drzwi. I tu mamy drugi rząd siedzeń, trzeci rząd siedzeń. Fajny też jest tutaj patent taki, że możemy sobie schować drugi cały rząd siedzeń pod podłogę. Ta funkcja nazywa się Swan and Go. Oprócz tego, że mamy możliwość otwarcia, jak i zamknięcia z pilota, mamy automatyczne drzwi. Także lekko pstrykamy klameczką i same się zamykają i domykają. Klapa bagażnika ogromna, naprawdę fajnie się wysoko otwiera, także spokojnie sobie można wejść pod nią bez pochylania się. Środek, przepraszam, tak jak już wspominałem, brudny. Natomiast co tu najważniejszego? Przestrzeń w bagażniku. Jest to aż 900 litrów przy rozłożonym trzecim rzędzie siedzeń, jak podaje producent. Jakbyśmy złożyli trzeci rząd siedzeń, mamy aż 2400, a jakby komuś jeszcze było mało, to drugi rząd siedzeń jak złoży, przepraszam, otrzymuje aż 4000 litrów. Także powtórzmy, 900 litrów, 2400 litrów i 4000 litrów. Także na wakacje nad Polskie Morze, na Chorwację, gdziekolwiek, gdziekolwiek.
Na pewno jestem pewny, że nie braknie miejsca. Proszę bardzo, zademonstruję Wam automatyczne otwieranie drzwi. I tak wygląda środek. Zapraszam Was jeszcze szybciutko, ponieważ chcę Wam pokazać jeszcze jedną funkcję w tym samochodzie. Fajną, ciekawą. Cup holdery w trzecim rzędzie siedzeń, roletki i kolejne schowki. Jeden schowek, drugi schowek, całkowicie osobna klimatyzacja dla drugiego i trzeciego rzędu i telewizory. I to zresztą dwa. Ciekawostka, działają osobno, także pasażerowie na trzecim rzędzie siedzeń mogą sobie oglądać całkowicie coś innego niż ci, którzy siedzą w drugim rzędzie siedzeń. Fajna funkcja. Z własnego doświadczenia wiem, że jak się podróżuje z dziećmi i dzieci są w różnym wieku, to na przykład jedno chce oglądać bajki, drugie chce jakiś film i jest ząg. A tutaj takiego problemu nie ma. Dobra, zamknijmy sobie. Proszę bardzo, Sezamie, zamknij się. Pamiętajcie, jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie importu, zapraszamy na nasze social media. Facebook, Instagram. Tam wrzucamy Wam zdjęcia samochodów, które do nas trafiają, które również mamy w ofercie na sprzedaż, jak i fajne jakieś propozycje licytacji. Natomiast na YouTubie, jak zresztą widzicie, wrzucamy filmy, które Wam to prezentują. Samochody, czy to naprawione, czy to te, które już zjechały prosto z lawety. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na następnym filmie. Cześć!